Cześć, witajcie. Mamy poniedziałek rano, a ja biorę się do roboty, bo muszę tutaj ogarnąć przez najbliższe 3 dni, tak aby na majówkę mieć spokój. Wziąłem już, posprzątałem ukurek, swoją zielonkę, mielonkę. O. Tutaj sobie teraz podłubią, a ja w międzyczasie będę kosił. No i chciałem przygotować już wszystko w szklarniach, bo to podobno najzimniejsza nocka, jaka miała być, już jest za nami. Teraz tylko cieplej. Dzisiaj było w krytycznym momencie 1 stopień. Na szczęście pomidory, wszystko przetrwało z tego co widzę. I to jest dla mnie bardzo ważne, bo trochę by było szkoda, jakby to, co już jest posadzone, szlak trafił. Trawa mokra, ale jakoś da radę. Dzisiaj tak trochę z innej perspektywy przyszedłem sobie tutaj, przykucnąłem przy żywopłocie. Powiem wam, dumny jestem z tego, jak ten trawnik w tym roku wygląda. Piaskowanie i wertykulacja, no ewidentnie się sprawdziła. Jest zielono, tutaj jeszcze są gdzieniegdzie jakieś takie plamki bez trawy, ale to jest kwestia tego, że tam było wydeptane, ona sobie dopiero odbije. Oj, aż żal opuszczać ogród, powiem szczerze. Najchętniej bym stąd nie wychodził. Wszystko wystartowało, jest zielone, jest przyjemnie. Mam nadzieję, że tutaj będą pigwy na tym drzewku. Na tym raczej moreli nie zobaczymy, ale jeszcze nie będę wycinał. Jeszcze poczekam chwilę. Natomiast jeśli chodzi o brzoskwinie, to są oznaki tego, że gdzieniegdzie, w dosłownie dwóch, trzech miejscach widziałem, że kędzierzawość się pojawia. Ja te liście usunę, tylko muszę znaleźć sekator na wysięgniku. Na razie nie będę niczym tego pryskał, bo jest, no nie jest źle, nie ma sensu jakoś jej tam bardzo mocno bombardować chemią. Jeśli się będzie pogłębiało, to trudno, to zastosujemy oprysk i <clears throat> będzie to kolejny rok bez owoców. Przyniosłem z Kajtkiem i dziewczynami gałęzie suche z nadwidawy. Powbijaliśmy dla groszku, trzeba go jeszcze tylko tam lekko nakierować, no bo on na razie się położył na cebulę i próbuje się piąć po szczypiorku. Natomiast jak ją tam nakierujemy, to myślę, że pójdzie na te patyczki z miłą chęcią się rozrastać. Ogród jest troszkę posprzątany, troszkę ogarnięty, przed domem też, więc jestem zadowolony. Panele uszczelniłem jeszcze raz, bo tam popełniłem błąd w jednym miejscu. No ale teraz myślę, że już będzie dobrze. Dam temu jeszcze zasnąć jeden dzień i dopiero wtedy uruchomię. Fakt faktem, dobrze by było to już teraz ruszyć, bo by się woda zdążyła zagrzać szybciutko. No ale cóż, lepiej niech to dobrze tam zastygnie i wtedy, bo mam nauczkę. Ostatnio uruchomiłem po 2 godzinach, wydawało się, że wszystko jest ok, a nie było i pękło. A tak, jak będzie Zaschnięte dobrze, przygotowane, to myślę, że nie powinno być problemu. Patrzę, bo chciałem kupić jeszcze ze dwie lawendy i posadzić sobie tutaj przed oknami świeże, bo wykarczowałem te stare, trochę żałuję, bo trzeba było je obgolić i przesadzić, a ja stwierdziłem, że są już tak stare, brzydkie, że wywalam to. No i niepotrzebnie. Teraz muszę gdzieś szukać. Możliwe, że te deski zabiorę, a położę te belki, które mi zostały. Oj, coś mi tutaj wleciało za kołnierz. Byleby nie gryzło. Ostatnio miałem przygodę na rowerze. Tak mnie pszczoła pożądliła, że głowa mała. Znaczy najpierw mnie pogryzła, a na końcu urządliła kawałek za uchem. To ból przez 3 dni. Ja dalej mam takiego tam kulkę bolącą. Nie jestem uczulony, a jednak bardzo dotkliwie ukąszenie i urządlenie na szyi na mnie wpłynęło. Tutaj Kajetan dzisiaj wyżywał się też na ogrodzie, posadził trochę pora w różnych miejscach. Płycej, głębiej, w skrzynki, tam przy szopie i tutaj posadził też w doniczkach w szklarni. Myślę, że coś z tego będzie. Natomiast jeśli chodzi ogólnie o rozsady, no to już powinienem posadzić część tych rzeczy do szklarni i myślę, że tak się skończy, że zaraz sobie jeszcze te 8-10 pomidorków posadzę w tamtej drugiej szklarni. Tutaj koktajlowe jeszcze też przyjdą w tym roku jednak. Zawsze to jednak koktajlowy to koktajlowy i przyjemnie by było sobie przekąsić. Myślę nad tym, żeby ze 2-3 doniczki przygotować i posadzić je koktajlowe w doniczki gdzieś tutaj przy elewacji, ale to będziemy dopiero patrzeć, szukać później miejsca. Lubczyk jeden mam do wykopania za szklarnią, jak się okazało, ale to pójdzie dla znajomego. Tu bym chętnie wziął, podgolił troszeczkę ten krzaczek, chociaż on taki duży, zielony, to ładnie tutaj przysłania mi ten bajzel mój. Staram się, wywiozłem te wielgachne kamienie, jejku. Ja myślałem, że ja się pożygam przy tej robocie. Nie byłem w stanie tego dziabnąć do góry. Musiałem to zrobić sobie dźwignię z dwumetrowego kołka. No kamienie takie, że koła się w wózku rozjeżdżały. Ale pozbyłem się tych kamieni. Teraz będę miał tam możliwość posadzenia czegoś za płotem, za tymi kubłami. No i zawsze to może będzie jakoś ciekawiej wyglądało. Obgolę jeszcze bardziej tylko te sosny i niech tam sobie <clears throat> jakieś krzaczki rosną. Nawet jeśli miały być takie krzaczki, które kury będą sobie obskubywać, to i tak warto. Tutaj jeszcze porządek zaraz będę robił. Te pompy, te kołki muszę pozabierać, żeby tutaj było jak najmniej tego żelastwa. Pochować to w miejscach mniej widocznych, żeby tutaj przed domem nie było takiego bajzlu, zwłaszcza że i tak już te koła postawiłem, bo nie miałem miejsca w szopie. W szopie poszły tam rowery, piła i inne takie, więc cała podłoga jest zajęta. Trzeba będzie coś wykombinować po prostu na te rzeczy gdzie indziej. No ale mam tu taki skład rzeczy, których mi szkoda, a jednocześnie wiem, że jak tutaj mi wszystko się zazieleni, to nie jest tak bardzo widoczne i po prostu nie ruszam tego tematu. Myślałem nad zrobieniem jakiegoś takiego zasłonięcia z paneli drewnianych albo czegoś, ale to chyba nie ma sensu, bo Lepiej to jest obsadzić, niech tutaj będzie na zielono ładnie wszystko i tyle. Zwłaszcza, że te krzaczki tutaj dosyć szybko się odbijają, bo chcą iść do słońca. Tu jest ciemno i możliwe, że jak ruszą, to wszystko ładnie zasłonią. Kurom też zrobiłem dzisiaj tutaj porządeczek, wygrabiłem wszystko, dostały trawy, więc mają czyściutko, fajnie. No i ja mogę powoli dalej myśleć nad tym, aby tutaj sobie coś działać, tak? Jeszcze chyba zabiorę tylko ten płotek też z tamtej strony i zacznę robić już powoli docelowo coś innego, bo trochę mnie to drażni. Nie mam wizji. Nie chciałbym też tak całkiem zagrodzić tych kur, bo tutaj dzieci przychodzą, je karmią, oglądają, a jak wiecie, zagrodzę to całkiem, to będzie lipa. Dobra, muszę iść jednak wyjąć to coś, co mi łazi po plecach. Okej, pozbyłem się już tego towarzysza z pleców i chciałem jeszcze tak wspomnieć, bo mamy tutaj na podwórku trzy kosy i one sobie właśnie siedzą albo tutaj, latają. Podejrzewam, że tutaj do tych pszczół przychodzą się karmić, albo za oczkiem. I w momencie, kiedy się do nich zbliżam, to one tak jakby nie uciekają, zaczynają śpiewać i parę kroczków do tyłu, i parę kroczków do tyłu. Próbują odciągnąć tutaj od tej okolicy, powiedzmy, sosny, odciągnąć w przeciwnym kierunku nas, więc zakładam, że gdzieś tutaj możliwe, że sobie uwiły jakieś gniazdko w tych tujach, schowały się i dlatego tak właśnie reagują. No byłoby miło, fajnie, chociaż nie wiem, czy tutaj zaraz ich jakiś kot nie capnie, bo tych kotów tutaj jest mnóstwo. Zresztą to widać po tym, jak ogród jest po nocy przekopany i widać, jak się lampki zapalają na ogrodzie, czy kamera jak się wybudza i szuka, bo jest wrażliwa na ruch. Dlatego podejrzewam, że no, nawet jak się te gniazdko gdzieś tutaj sobie uwiły, a tu jest trochę gęstwiny, mogą sobie gdzieś tutaj w tych tujach ukryć, to nie wróżę im zakładania rodziny w takim miejscu. No dobra, cóż, żegnam się i miłego tygodnia życzę.